Ten film pokazuje, jak skonfigurować uwierzytelnianie 802.1x w Ruijie Cloud. IEEE 802.1x to oparty na portach standard kontroli dostępu do sieci, który zapewnia bezpieczne usługi dostępu do sieci LAN. 802.1x jest zwykle używany w środowiskach wymagających wysokiego poziomu bezpieczeństwa, takich jak biura korporacyjne, sieci kampusowe i instytucje finansowe. Sieć 802.1x zazwyczaj wykorzystuje architekturę klient-serwer. Składa się ona z trzech podmiotów: klienta, urządzenia dostępowego i serwera uwierzytelniania. Klient odnosi się do terminala użytkownika, podczas gdy urządzenie dostępowe jest zazwyczaj urządzeniem sieciowym, takim jak przełącznik lub punkt dostępowy, które obsługuje standard 802.1x i zapewnia port dla dostępu klienta do sieci LAN. Serwer uwierzytelniania, zwykle serwer Radius, przeprowadza uwierzytelnianie, autoryzację i rozliczanie użytkowników. Konfiguracja serwera Radius. Zaloguj się do Ruijie Cloud. Na stronie głównej wybierz Auth and Accounts, Authentication, 802.1x, Server, aby uzyskać dostęp do strony konfiguracji serwera uwierzytelniania. W obszarze Server Group List kliknij przycisk Add. Wyświetlone zostanie okno dialogowe Add Server Group. W oknie dialogowym Add Server Group wprowadź nazwę grupy serwerów. Dodaj serwer do grupy serwerów. Ustaw server IP address, server name, authentication port, accounting port, shared key i match order. Uwaga! Shared key na urządzeniu sieciowym i serwerze uwierzytelniania musi być spójny. Match order wskazuje kolejność priorytetów serwerów uwierzytelniania w przypadku określenia wielu serwerów uwierzytelniania. Większa liczba oznacza wyższy priorytet. Kliknij Add Server, aby dodać wiele serwerów do grupy serwerów w celu zapewnienia redundancji uwierzytelniania. Po dodaniu grupy serwerów uwierzytelniania skonfiguruj serwer Global Settings zgodnie z wymaganiami. Parametry konfiguracji są opisane w następujący sposób. Packet Retransmission Timer wskazuje interwał, w którym urządzenie oczekuje na odpowiedź z serwera uwierzytelniania po wysłaniu żądania uwierzytelnienia. Jeśli w tym czasie nie zostanie odebrana żadna odpowiedź, urządzenie ponownie wyśle żądanie. Packet Retransmission Times wskazuje maksymalną liczbę retransmisji żądania uwierzytelnienia w przypadku braku odpowiedzi z serwera uwierzytelniania. Jeśli wszystkie próby retransmisji zakończą się niepowodzeniem, urządzenie uzna, że uwierzytelnianie nie powiodło się. Server Probe wskazuje, czy urządzenie sprawdzi dostępność serwera uwierzytelniania.
Jeśli ta opcja jest włączona, urządzenie okresowo wykrywa dostępność serwera uwierzytelniania. Server Probe Interval wskazuje interwał, w jakim urządzenie wykrywa serwer uwierzytelniania. Pomaga to wykryć niedostępność serwera z wyprzedzeniem i uniknąć błędów uwierzytelniania. Server Probe Count wskazuje maksymalną liczbę prób wykrycia serwera uwierzytelniania przez urządzenie. Jeśli serwer pozostanie bez odpowiedzi po wszystkich próbach, zostanie uznany za niedostępny. Server Probe Username wskazuje nazwę użytkownika używaną przez urządzenie do sondowania serwera uwierzytelniania. Urządzenie wysyła żądania przy użyciu tej nazwy użytkownika, aby sprawdzić, czy serwer działa poprawnie. Po skonfigurowaniu serwera Radius można go zastosować do uwierzytelniania przewodowego lub bezprzewodowego 802.1x. Konfiguracja uwierzytelniania przewodowego 802.1x. Uwierzytelnianie przewodowe 802.1x ma zastosowanie do sieci przewodowych, w których urządzeniem dostępowym jest zazwyczaj przełącznik, a klienci łączą się z siecią za pomocą kabli Ethernet. Kliknij kartę Wired, a następnie kliknij przycisk Configure Now. Po dodaniu serwera uwierzytelniania ustaw Auth Server Group na nowy serwer uwierzytelniania, a następnie kliknij Next. Na stronie Select Device wybierz urządzenie, na którym ma zostać włączone uwierzytelnianie 802.1x, a następnie kliknij przycisk Next. Wybierz porty, na których ma być włączone uwierzytelnianie 802.1x i odpowiednią grupę serwerów uwierzytelniania, a następnie kliknij przycisk Next. Na stronie Deliver Configuration sprawdź, czy ustawienia 802.1x są prawidłowe, a następnie kliknij przycisk Apply, aby zastosować ustawienia. Po pomyślnym zastosowaniu ustawień kliknij przycisk Finish. Podłącz klienta do przełącznika obsługującego 802.1x za pomocą kabla Ethernet i zakończ uwierzytelnianie dostępu do internetu. Zaloguj się do Ruijie Cloud i wybierz Clients, Auth Clients, 802.1x, Auth Clients, Authenticated Wired Clients. Jeśli wyświetlony zostanie podłączony klient, konfiguracja powiodła się. Konfiguracja uwierzytelniania bezprzewodowego 802.1x. Uwierzytelnianie bezprzewodowe 802.1x ma zastosowanie do sieci bezprzewodowych, w których urządzenie dostępowe jest zazwyczaj punktem dostępowym, a klienci łączą się z siecią za pośrednictwem Wi-Fi. Kliknij kartę Wireless, a następnie kliknij przycisk Go to the SSID page. Na stronie SSID wybierz docelową sieć bezprzewodową, a następnie kliknij Edit. W wyświetlonym oknie wyskakującym template ustaw Encryption Option na 802.1x Enterprise i Encryption Method na WPA2 802.1x. Ustaw Auth Server Group na nowy serwer uwierzytelniania, a następnie kliknij OK.
Możesz wybrać Auth and Accounts, Authentication, 802.1x, Wireless, aby skonfigurować inne parametry uwierzytelniania. Ustaw server packet ACK Timeout. Wskazuje limit czasu, przez który klient oczekuje na odpowiedź z serwera uwierzytelniania. Jeśli ten czas upłynie, uwierzytelnianie nie powiedzie się. Włącz Escape SSID zgodnie z wymaganiami. Gdy ta funkcja jest włączona, system utworzy tymczasową sieć Wi-Fi dla użytkowników, jeśli serwer uwierzytelniania jest niedostępny. Jeśli ta funkcja jest włączona, musisz ustawić Escape SSID, Escape Encryption Type i Escape Encryption Password. Włącz Re-Authentication w razie potrzeby. Gdy ta funkcja jest włączona, serwer uwierzytelniania będzie okresowo ponownie uwierzytelniać użytkowników, odłączając tych, których informacje nie są zgodne z serwerem. Kliknij przycisk Save. Połącz klienta z identyfikatorem SSID obsługującym 802.1x i zakończ uwierzytelnianie dostępu do internetu. Zaloguj się do Ruijie Cloud i wybierz Clients, Auth Clients, 802.1x, Auth Clients, Authenticated Wireless Clients. Jeśli wyświetlony zostanie podłączony klient, konfiguracja zakończyła się pomyślnie. Proszę śledzić ten numer, proszę skomentować nasz film lub wysłać do nas e-mail. Do zobaczenia w następnym filmie.